Przez 2 godziny siedzisz i słuchasz, jak 5 metrów od ciebie spadają miny i pociski. Wtedy właśnie doznałem wstrząsu. Cześć, mam na imię Gleb. Wojna zaczęła się 24 lutego. Dzień później skończyłem 18 lat i pojechałem tam jako ochotnik. Przed wojną mieszkałem na Białorusi, żyłem jak zwykły, typowy nastolatek z rodzicami. Po protestach w 2020 roku wyemigrowałem do Polski, tutaj otrzymałem status ochrony międzynarodowej i zacząłem budować swoje życie na nowo. Uczyłem się języka i poszedłem do liceum. 16 lutego napisałem post na Facebooku, że jeśli wybuchnie wojna, pojadę pomagać Ukraińcom. 24 lutego brat obudził mnie, krzycząc, że Kijów jest bombardowany. 25 lutego skończyłem 18 lat. Następnego dnia po rozpoczęciu wojny, 24 lutego, zobaczyłem, że Białoruś zamierza jechać i pomagać Ukraińcom. I że nie jestem w tym sam. Od razu wypełniłem wniosek o dołączenie do taktycznej grupy Białoruś. 26 go skontaktowali się ze mną, przeprowadzili pewną rozmowę kwalifikacyjną i już wyjechałem. 8 marca, dlaczego tam pojechałeś? Kontynuacja, ponieważ czułem, że powinienem tam być. Jestem Białorusinem do piątego pokolenia, ale mam człowieka, który zastąpił mi ojca, a on związał swoje życie z Ukrainą. Czerpałem od niego tę kulturę. To była bardzo trudna decyzja dla moich bliskich. Moja ciocia bardzo się martwiła, bardzo przeżywała i mój brat też się przejmował. Nawet wymyślili coś takiego, że w przeddzień mojego wyjazdu zadzwonią na policję i powiedzą, że jestem jakiś zły, żeby mnie zatrzymali, żebym tylko tam nie pojechał.
Czy rozumiałaś, że to jest wojna? Miałaś jakieś dziwne uczucia? Czy chciałaś tam coś zdążyć zrobić, komuś coś powiedzieć?
No tak, powiedziałem coś tam swojej ukochanej, zanim wyjechałem, ale to było takie sobie bardzo ważne słowa, ale nie myślałem, że wrócę, chociaż miałem na to nadzieję. Przyjechaliśmy do Kijowa i podczas jazdy na miejsce trwały ostrzały. Na miejscu było bardzo zimno, spaliśmy na podłodze. Człowiek to taka istota, że do wszystkiego się przyzwyczaja. Nie wiem, ja nie miałem tak, żebym się tam męczył albo nie mógł się do czegoś przyzwyczaić. Przyzwyczajasz się do niesmacznego jedzenia, do podłogi się przyzwyczajasz, nie wiem, do ostrzałów też się przyzwyczajasz. No, budzisz się, jest apel, przychodzisz, słuchasz dowódcy pułku, a potem krzyczysz: niech żyje Białoruś, chwała Ukrainie, podnosisz sobie morale. Moim pierwszym zadaniem był wyjazd do Buczy. Jeszcze nie było wiadomo, z tego co wiem, czy są tam Rosjanie, czy nie. No tam byli Rosjanie, widzieliśmy ich w termowizorze. Jadę pick-upem i widzę martwych cywilów. To chaos i zniszczenie, które pozostawili Rosjanie. To, co mi zapadło w pamięć, zawsze o tym opowiadam. Leży mężczyzna, a tam daleko jest przystanek, gdzie biegają dzieci, cieszą się, machają do nas, skaczą radośnie, szczęśliwe. I po prostu w odległości 20 metrów leży trup. Nie wiem, gdybym widział to w ich wieku, chyba bym oszalał.
To bardzo ciężkie, mnóstwo trupów, ten rozgardiaż i chaos widzieliśmy jako pierwsi. Wtedy upewniłem się, że jestem tam, gdzie trzeba i nawet jakoś zrobiło mi się bardzo lekko na duszy, bardzo spokojnie. Kiedy Rosjanie już opuścili obwód kijowski, czernichowski, żytomierski, pojechaliśmy na południowy odcinek frontu i spędziłem tam 3 miesiące. Odessa, Chersoń, Mikołajów, miasto Mikołajów i jest miejsce, gdzie przebywasz. I codzienne ostrzały były bardzo intensywne takie i za każdym razem po ostrzałach rano wyjeżdżasz do miasta, przejeżdżasz przez to miasto, widzisz jakieś zmiany, a tam już nie ma domu, tam nie ma przedszkola, a tam w ogóle wszystkie samochody są powywracane. To było przerażające uświadomić sobie, że właśnie spadła rakieta, są tam ofiary śmiertelne, rozumiesz, że jedna rakieta zabrała kilka osób. Sama jestem redaktorem grażdanskich, głównie redaktorem.
Byłeś w Ukrainie. Jaki był twój najtrudniejszy dzień?
Możesz o nim opowiedzieć? Przyszliśmy na pozycję, nie mieliśmy ani jedzenia, ani wody. Odczołgałem się jakieś 800 metrów, żeby znaleźć jedzenie i wodę na sąsiednich pozycjach. Dotarłem tam, ale na pozycjach nikogo nie było, była już noc i tam też nie było ani wody, ani jedzenia. Zdecydowałem się zostać na pozycji ukraińskich żołnierzy, nadlatywał rosyjski dron i mógł spokojnie monitorować. Zaczęli do mnie strzelać, wybuchła walka. Rosjanie ruszyli do natarcia na tym odcinku frontu, a ja sam siedziałem w okopie. Rozumiałem, że jeśli Rosjanie przełamią linię i wejdą tu, trafię do niewoli, bo jestem sam. Powiem coś oklepanego. Żołnierz ma zawsze 2 granaty, ale nawet gdybym chciał, nie potrafiłbym wysadzić granatu w swojej ręce. Słyszałem, jak toczy się walka, bardzo długa walka, próbowałem nawet gdzieś wychodzić, coś wypatrywać, gdzie, skąd. Przede wszystkim to była pierwsza miłość, potem brat i moja rodzina, to wszystko razem. Siedzisz sobie w głowie, leżysz, myślisz, kurczę, no chciałoby się ich wszystkich teraz przytulić, tak właśnie. No nie, teraz jest wojna, nie można. Nie miałem całej nocy, no nawet więcej niż nocy trochę, gdzieś od 11.
Musiałaś zabijać.
Nie wiem, nie, chyba nie, nie wiem. Nie mogę o tym mówić, bo nie możesz być pewien, czy zabiłeś. Albo oczywiście, że nie strzelałem, nie strzelałem przed człowiekiem, nie strzelałem w niego, no to wtedy tak, zabijałem ludzi. Kiedy gdzieś są ludzie, strzelasz w ich stronę, nie wiesz, czy trafiłeś, ale wiesz, że to wróg. I tutaj albo ty, albo ciebie. Nieprzyjemnie było to widzieć, to są zwłoki. Tak, tak, bardzo dużo, bardzo dużo. To właśnie śmierć bliskich stała się przerażająca. Po prostu było jej bardzo dużo, bardzo dużo ludzi umierało jeden po drugim i kiedy dochodziłem do siebie po jednej stracie, dowiadywałem się, że zmarły jeszcze 3 osoby. I to właśnie trochę mną wstrząsnęło.
To wszystko działo się pod koniec maja, na początku czerwca. Wchodziliśmy na pozycję podczas rotacji naszych chłopaków i od razu trafiliśmy pod dwugodzinny ostrzał moździerzami z trzech stron. Leżeliśmy pod ogniem przez 2 godziny. Nie wiem, jak wtedy nikogo nie straciliśmy, ale było ciężko. Przez 2 godziny siedzisz i słyszysz, jak 5 metrów od ciebie spadają miny i pociski. Pocisk spadł około 10 metrów ode mnie, a mina tuż za mną. I wtedy dwóch kolejnych chłopaków zostało trafionych, jeden został ranny w brzuch i zaczął krwawić, a ja w tym czasie upadłem i straciłem przytomność. To znaczy, miałem przed oczami białe światło i już myślałem, że to koniec. Z tyłu krzyczą, że ranny, myślę, że to ja, zaczynam się obmacywać. On był moim pobratymcem, stracił 2 palce. On podbiega do mnie taki ja rock and roll, no coś takiego. Zakładam mu opaski uciskowe i tyle, ich ewakuują, a my idziemy dalej i zajmujemy tę pozycję. I wtedy właśnie doznałem wstrząsu i jeszcze dwóch moich też dostało wstrząsu. Nie wiedziałem, że mam wstrząs, to znaczy no nie rozumiałem tego. Czułem, że mam jakieś zamroczenie w głowie. Myślałem, że to stres lub że zasnąłem, a przez cały sen słyszałem swój głos w głowie. To on mi mówił, co mam robić, jak mam dalej żyć. I wtedy zrywam się, chwytam za automat, wybiegam z okopu i zdejmuję z zabezpieczenia, ale dowódca w porę mnie odciąga i pyta, co się stało. Mówię, słyszę Rosjan, są blisko, podchodzą, a głos w głowie mówi, że są już obok. Zawieźli mnie do szpitala, a potem skierowali do psychoterapeuty i on powiedział, że to bardzo niebezpieczne, że to jest wstrząs i może to mieć pewne konsekwencje. Bo miał taki przypadek, kiedy też Ukrainiec jeszcze podczas antyterrorystyczna operacja również doznał wstrząsu. On też słyszał głosy w głowie. A potem poszedł na randkę i głos w jego głowie powiedział mu, że wszędzie są Rosjanie. A wtedy był ze swoimi, szedł ze swoimi ludźmi i zaczął strzelać do swoich. Trochę mnie to przestraszyło, ale rozumiałem, że być może po prostu muszę odpocząć. Nie wiem, jestem zmęczony, jestem emocjonalnie wyczerpany i odmówiłem hospitalizacji, ale też bardzo chcę jak najszybciej wrócić z powrotem. I zaczęły się u mnie ataki paniki. Przez 2 tygodnie codziennie chodziłem z atakami paniki. Po nocnej służbie położyłem się, już zaczynam zasypiać, a w mojej głowie znowu pojawiają się głosy i robi mi się bardzo strasznie. I moje serce zaczyna bardzo mocno bić, tak mocno, że myślę, że zaraz umrę. Całe ciało zaczyna się trząść, taki jakby roztrzęsiony stan i tak siedzę i nie rozumiem, co się dzieje. Rano myślałem, że to tylko zły sen, ale potem ataki paniki wracały codziennie. Było mi już bardzo ciężko, poszedłem do sztabu i powiedziałem, że tak jest i chcę się leczyć.
Powiedziano mi, że jeśli chcesz się leczyć, bracie, to tylko wtedy, gdy się zwolnisz, bo to wiesz, długo trwa. Zwolniłem się i przeszedłem kurs rehabilitacji, a po wypisie z kliniki powiedziano mi, że niestety w najbliższym czasie na pewno nie będziesz mógł walczyć. Po rehabilitacji wziąłem bilet i po prostu pojechałem na front. Nikomu nie powiedziałem, że wracam. Przyjechałem do domu, w którym mieszkam i napisałem do brata. Może za pół godziny zadzwonić, bardzo muszę z tobą porozmawiać, to wszystko. Poprosiłem go, żeby wyszedł na balkon i wyszedł na balkon, mamy drugie piętro. On jakby nie zauważa, że jestem z nią. Rozmawiam z nim przez telefon, a on słyszy dwa głosy. Mój w słuchawce i jej z ulicy. Specjalnie mówiłem tak głośno, on spojrzał przez okno i bardzo się bałem, że po prostu wyskoczy z radości. Przyszedł do mnie, żeby się przytulać, to wszystko, więc mówię tylko cicho, proszę, proszę, tylko cicho, nie skacz. To było emocjonalne i zabawne. Tak, bardzo często przez pierwsze 3 miesiące miałem takie sny, że albo wojna, albo umieram, albo latam tam dronem, albo jakaś zwiadowcza akcja, bardzo dziwne sny. Bardzo dużo takich drobiazgów, które do tej pory mnie kształtują, tak naprawdę przekazała mi wojna. Kiedy ktoś odpala fajerwerki, robi się bardzo strasznie, jakby ktoś już do ciebie strzelał.
Słuchaj, bardzo często zdarza się, że ludzie, którzy wrócili z wojny, nie mogą odnaleźć siebie nigdzie indziej, tylko na wojnie.
Tak, spotkałem się z tym. Miałem plan. Cokolwiek się wydarzy, wojna mnie uratuje i da mi jakieś emocje. Na wojnie z tym żyłem i wszystko, co miałem w głowie, to była wojna. Nie mogłem odpuścić tej wojny.
Jakie masz plany na przyszłość?
Wszystkie zainteresowania zniknęły, próbuję jakoś na nowo wzbudzić w sobie te zainteresowania, ale jest to bardzo, bardzo trudne. Ciężko mi to przychodzi. Przede wszystkim muszę zadbać o siebie. Jeśli dobrze zadbam o siebie, będę mógł później zadbać o innych, o ludzi. Więc teraz to ja jestem priorytetem. Tak, na razie najwyraźniej nie jestem gotowy, żeby wracać z powrotem.